Siema, to ja DzoDzo, a to jest gra Gotham City. Mogą być troszkę lagi, gdyż no po prostu mogą być, bo dzisiaj coś trochę z internetem też słabo i mogę być dzisiaj, teraz, znaczy w tym odcinku trochę mniej energiczny, dlatego gdyż jest już późno, późna godzina, jutro do szkoły. Ale chciałem jeszcze, um, ja nagrywam to w niedzielę, a wy to obejrzycie w poniedziałek lub wtorek. Mhm, dobra. Ale przyznam się, że to jest... Oj. Drugi raz, kiedy odpaliłem tą grę. Pierwszy raz odpaliłem tą grę, to tylko po prostu był test F P S-ów. O. No, to jest F P S-ów. Um, muszę jakoś... Dobra. Um. Trochę muszę się przyzwyczaić do myszki. Ale dobra. O, jak to mówiłem, yy, yy, pierwszy raz jak... Uuu, pierwszy, jak, jak, pierwszy raz jak odpaliłem tę grę, to po prostu chciałem sprawdzić, ile będę miał F P S-ów przy nagrywaniu i nie grałem, po prostu biegłem i zabiłem dwie osoby, przyznam się, zabiłem dwie osoby, tak, nabiłem sobie trochę punktów i to wszystko. Później wziąłem, włączyłem program. Um, oj. Włączyłem program i zacząłem nagrywać. Ten odcinek będzie niedługi, około dwudziestu minut, tak mi się przynajmniej wydaje. Um, wiem, to jest na moim kanale raz, dwa. Trzecia seria jest Plant versus. Zombie na luzie i to będzie trzecia. A nie, czwarta, przepraszam, jeszcze Battlefield Hero. Battlefield Hero i ta Gotham City gra będą się pojawiać yy, nie tak często jak Plant versus. Zombie, bo Plant versus. Zombie to jest yy, powiedzieć główna gra mojego kanału na razie. Chcę ją przejść, a to są takie poboczne gierki. Dobra, idę inną stroną, bo tutaj się dużo, dużo dzieje. Wow, wow, to nasz? Nie.
I przyznaję się, ja tu jeszcze strasznie lamię. No, ale jak na pierwszą grę, no to... O co tu chodzi? Co ja mam tu robić? O, udało mi się jakoś wydostać. Wow. Aj. Staty dwa na sześć. Nie. <laughs> Nieźle jak na pierwszy raz. Dobra. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Hopsa. To, a myślałem, że to jakiś gościu. To jest, o, to nie nasz. Oj. pięćset expa. Y, drużyna Jokerów wygrała. Tutaj są chyba najlepsi gracze, tak. Oj. Mało lagi. Dobra. Musimy czekać. No i teraz ładowanie. Loading. Fajny. Przy loadingach będę miał zawsze spadek F P S-ów. Bardzo, bardzo duży. Tak, nie wiem, do nawet trzech F P S-ów. Nie, no po prostu ładuje się. Zawsze na początku na początku jakiejś mapy będę miał mało F P S-ów, bo pierwszy raz mi się ładuje. Jest, drugi level, prawie trzeci. Jej. <laughs> Back. Czekamy, trzydzieści sekund, trochę dużo. Nie wiem, co to jedynka, to co to? Vote map, to vote map dwa. Nie wiem, czy wszyscy muszą zagłosować. Tutaj trzydziesty szósty poziom. Oj, no tu. sześćdziesiąty, dwudziesty czwarty, dwudziesty trzeci, dziesiąty, <laughs> górek, dwudziesty pierwszy, no i ja. <laughs> Drugi poziom. Czekamy na tutaj graczy jeszcze dwa, cztery, pięć, tak? Tak. Pięciu graczy, czekamy jeszcze. <laughs> Będzie runda czterech na trzech. No, dobra. Pięciu na trzech. Pięciu na czterech. Dobra, nie będę tak gadał. Po prostu czekamy, aż się runda zacznie. Powinien już być start, chyba czy czekałem, aż dołączą. Nie wiem. Cyk, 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 cyk. Cykanie takiej bomby zegarka. Launching game. No dawajcie. Wow. No ile mam czekać?
No. Nareszcie. Czekałem, czekałem i... Myślę, że w, w wcześniejsze godziny to by było o wiele więcej. Z-, oj, przepraszam, uderzę mikrofon. Myślę, że byłoby o wiele więcej osób i szybciej by wszystko się działo. Czekamy, czekamy. Mm. <laughs> Grałem, y, powiem wam, że grałem w Battlefield Heroes trochę, mam już chyba siódmy poziom. Mm, co tam mogę jeszcze powiedzieć? Y, y, ogarnąłem tam takie umiejętności, są specjalne. Mm, mam emotikony takie fajne. Y, dzisiaj tak, bo co dwadzieścia godzin chyba jest losowanie, że możemy sobie wybrać jakąś tam, znaczy wybrać, losujemy i tam wygrywamy i wygrałem plastry, jakieś gacie mm, ognioodporne i dwa razy emotikonkę. I nieźle. Jeśli jak patrzyłem, to taka emotikonka jedna kosztowała o, bardzo drogo. Bierzemy pierwszą postać. Dobra, jak widzicie, pierwszy raz mi się ładuje mapa i straszne, strasznie lagi teraz będą. Musicie chwilę poczekać, przepraszam. Ale tak jest, pierwszy raz jak się mapa cała robi, padłem. Czy on mnie z noża zabił? Jak? Kurczę, no ładuj się. Dawaj, dawaj. No i co? Przecież nie mogę grać przy, przy trzech F P S-ach. O! Jest. Jest, dobra, już mo-, wow. Już można grać. Mówię, że musimy poczekać, aż się mapa wczyta. Jak się wczyta, to już można grać. Co to? Jak to działa? No dobra. Hmm. Wow. Kurczę, myli mi się z Battlefieldem, że Siltem się kuca, a tu chyba się C kuca? Tak, C się kuca. Widzicie.
O, tam na górze jest. O, szybko. Asysta przy zabiciu. No, gdzie się wpychasz? O! Nieźle dostałem. Coś, tu, a, tu się życie odnawia, to dobrze. Ale... Aj, dobrze, asysta przy zabiciu. Jest A F respawn. O, w tym miejscu akurat. Dobra, lecimy. Coś będę czaić. Ale... O. W niektórych częściach mapy jeszcze i tak będę miał lekkie lagi, bo cała mapa musi się wyre-, wyrenderować, wczy-, wczytać. Tak jak pierwszy raz się wczytuje, to tak będzie. Wow! No, co mnie zasłaniasz? No i przez niego nawet asysty nie dostałem. Dobra, lecimy. Wow. Spadek F P S-ów. W drugim, ja pomiędzy odcinkami, oj, nie wiem, be, pogram sobie trochę w tą grę. Ogarnę ją trochę. Mm, I pogram na trochę, na trochę, na, kil-, na jakichś tam mapkach, to już później w odcinkach nie będzie lagów. A, uciekać, uciekać! On tam na górze jest. Aj, no, słaba broń. Znaczy, patrzcie, on ma jakiś fajny celowniczek albo coś. No to zobaczę. Inne klasy są jeszcze przecież. Szybko. Czy ja chcę zagrać o tą klasą? Wow, nice. Niezła, niezła ta gra, bo cały czas się tu coś dzieje. Jest, kill! Trzeci poziom. Jeszcze obczaję, jak tu się ulepsza bronie i w ogóle. I później będę miał już fajne bronie, będę niszczyć. <laughs> Tak mi się zdaje. A i spadek F P S-ów znowu. A, no nie, zaskoczył mnie teraz. Dobra, dawaj, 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 respawn. Cały czas czekam, aż, aż się zrespi, a tu... Ło? Co to było? Lol. <laughs> Dobra, czekaj, co tutaj mamy? Ten nóż. Myślę, że ta broń będzie lepsza. Dużo ammo. To co lubię. Ło, chyba to nie był mój, ale... Czemu? O, tak. Tam jest. O, widzicie? Trafiam. Ale ty... O, jest kill! Jest kill.
Ale minus, że długo przeładowuję, patrzcie. Bo... Okej. Okay. A, już po mnie. Ach. F. Jak coś, to tej gry już się nie da zgłośnić, przykro mi. Asysta. Wow, co to było? Reloading. No, przeładowuj. No nie, padł. Dobra, dobra. Jest. Skąd? Dobra. Nie ma co. Dajemy. Ło. Chciałbym celowniczek laserowy, to, to by się... O, tam jest. To by się przydał. No i znikł. O, jest. Dead. Dobra, dawaj, dawaj. Jedziemy. Ło. Aj, no. No widzicie, w ogóle, w ogóle jestem słaby w tą grę. Ty, no, jak pierwszy raz gry, to i tak nawet źle mi idzie, bo chociaż kogoś zabiłem. Ale zobaczycie już w przyszłych odcinkach, to już będę trochę lepszy, bo ogarnę to. Przeładowuj. Bo tam ktoś jest chyba. Fajny łuk nawet. Ciekawe, czy dobry. O, przyczepił mu się do nogi. Aj, niepotrzebnie się rzuciłem tak. Są jakieś granaty? O, co to jest w ogóle? Co, co ja z tym zrobiłem? A. A, to był chyba kill. A, dwa kille. Trzeba przeładować. Okej. A, nice kill. Muszę przeładować. O nie! No dobra, po mnie. Jeszcze dwie minuty. To do końca tej rundy będziemy grali. O! Asysta. Tam chyba mi się... Nie, tam nikogo nie ma. O, no cały czas mi się wydaje, że tam ktoś y, stoi z pistoletem, a to tylko... Y, to jest tylko roślinka. O! A, kill, bro. Jedziemy dalej. Jedziemy z nimi. Ła! Wyskakuję tu. Aha, jeszcze nie przeładowałem. A ja już tu wybiegam. To, to bym miał przerpany, gdybym kogoś spotkał. U! What the hell? Jeszcze raz. O, przeklnął. Eh, niezła kampa. O, patrzcie. Aj. Popatrzcie.
A asysta. Zobaczył mnie, skubaniec. A już po mnie. Ale dobrze było. Dobra. Level czwarty. Widzicie, w ciągu jednego odcinka nabiłem cztery levele. I tutaj mamy i znowu spadek F P S-ów, ale już nie aż taki. I tutaj pierwsze miejsce, drugie miejsce, trzecie miejsce. Je, nasz oczywiście pierwsze miejsce, nasza drużyna najlepsza, oczywiście. Dobra, tutaj mamy... Dobra i... Myślę, że to w tym odcinku będzie na tyle. Niedługi odcinek, taki, w, może powiedzieć, wprowadzający w tą grę. I spodziewajcie się, może nie, to nie będą najczęstsze odcinki, ale najpierw muszę dokończyć serię yy, z Plant versus. Zombie. To jest nasz, jak to mówiłem, to jest taka główna seria moja. I jak ją skończę, to będę jeszcze jakąś inną. To są takie poboczne, bo tego się nie da przejść, to możemy sobie tak pograć dla luzu. Dobra, to komentujcie, subskrybujcie, polecajcie mój kanał i Dżdżownica żegna się. Trzymajcie się, cześć!